Cześć, witajcie drodzy widzowie. Zapraszam Was do recenzji A-Winga dołączonego do najnowszego magazynu LEGO Star Wars. Jest to 47 elementów, czyli coś, co przyciągnie na pewno wielu mocerów, którzy lubią zbudować sobie coś więcej aniżeli tylko ten podstawowy zestaw. A-wing, znaczy A-wing, <laughs> nie wiem jak to przeczytać po angielsku, mam zawsze, łamię sobie język na tego typu nazwach. Bardzo podoba mi się liczba detali, jakie mamy w tej tylnej jego części. Kabina jak kabina, może się podobać, może niekoniecznie, ale te detale, które tutaj LEGO wymyśliło, są naprawdę świetne. Na początku myśliwiec A-wing, trochę informacji o nim. 1300 na godzinę, dwa działka laserowe, dwie wyrzutnie rakiet. Tak on się prezentuje. Możemy zobaczyć także tylnie detale, ale zobaczymy to oczywiście w recenzji także. I oczywiście gdzieś tutaj zawsze odnośniki. Jeśli nie interesuje Was przegląd gazetki, możecie od razu przejść do budowy bądź recenzji tego zestawu. Standardowo komiks, wcześniej był Chewie do pomalowania. Freemaker, Cordy Freemaker, informacja, taka baza danych, bardzo fajna. Tutaj mamy plakacik, Gwiazda Śmierci, TIE, bohaterowie. Sposób budowy naszego modelu, trochę tych punktów jest, jak widzicie. Dołącz do rebelii. No całkiem przyjemny plakat, można powiedzieć. Tutaj nie ta jednostka. No ja już widzę raz, dwie, trzy postacie, które tutaj nie pasują, może jest ich więcej. Tak więc fajny pomysł. Dalej oczywiście komiks, tutaj standardzik. Nie ma nic nowego. Oj, znowu powtórzenie oczywiście Y-Winga. Fajne postacie, jeśli możecie zobaczyć. Chciałbym mieć tą figurkę. Naprawdę świetna. Nie wiem, czy gdzieś się jeszcze pojawiła. Tutaj admirała podobnego, znaczy może to nie był admirał, tylko generał Ackbar w tym zestawie, którym wam swego czasu recenzowałem. Dotyczący, właśnie tam była jeszcze Leia z tego najnowszego filmu Gwiezdnych Wojen. Sunscruller, Dom Jawów będzie w następnym wydaniu. Ciekawe co to będzie. To będą koła, czy te gumowe takie elementy, które są łącznikami czasami w zestawach Lego Technic? Chyba gumowe, tak mi się wydaje. Tak więc to będzie fajna opcja. Nie wiem, czy są podane elementy. Tak, 50 elementów. To tutaj widać, nie wiem, czy to zobaczycie, ale naprawdę duża opłacalność w tym momencie, tak więc warto chyba już nabyć w dwóch <laughs> zestawach ten właśnie magazyn nadchodzący, tak mi się wydaje. 28 lipca, czyli no za miesiąc, wiadomo, ale to bardzo szybko zleci. W międzyczasie pojawią się jeszcze inne gazety, inne wydania.
Action figures także, jeśli kogoś interesują, no mi się coraz bardziej podobają, powiem Wam. Szczególnie ze względu na liczbę detali, jakie zawierają główki poszczególnych modeli, poszczególnych bohaterów. Oczywiście nie wszystkie, ponieważ te wyglądają tak dość drewnianie, topornie. Natomiast te takie dotyczące kasków są naprawdę świetne. Tak więc teraz przejdziemy sobie do budowy zestawu. Oczywiście trochę to przyspieszymy. Zestaw bardzo mi się podobał już w momencie budowy, ponieważ liczba elementów jest bardzo duża. Ich różnorodność także mnie przekonała do tego zestawu momentalnie. Możecie zobaczyć, jakie to są elementy. Naprawdę fajne, takie 3x3 płytki, rzadko spotykane. Tak więc tutaj jest plusik dla tego zestawu. Takie płytki pod spodem, gładkie, też się rzadko z nimi spotyka człowiek, przynajmniej ja, tak więc cieszę się z tych elementów. Także krzyżaczek był w środku. Jeśli sobie zrobicie pauzę na instrukcji budowania, którą Wam przedstawiłem, to możecie zobaczyć oczywiście te wszystkie elementy, jakie tam są wykorzystane. Także w speed buildzie, który tutaj zamieściłem, możecie zobaczyć. No pod tym względem nie mam się do czego przyczepić. Model wygląda także bardzo dobrze. Jest trochę delikatny, co Wam zademonstruję. Zdejmę go tutaj z tej podstawki i będę... O, tutaj oczywiście ten pin, groszek odpada z podwozia, gdy gdzieś go przypniemy. Tutaj jeśli chodzi o przód, no to to jest mocne, tak? <clears throat> Tutaj nam nic nie odpadnie. Natomiast ta tylnia część, no to jest delikatne. To się trzyma na jednym pinie, jednym studzie, więc to aż się prosi, żeby odpadało. Przydałoby się coś długiego tutaj, jakiś taki bolec technikowy lub coś w tym stylu, żeby to się mocniej trzymało, żeby nie odpadało przy zabawie, ale to jest jedyny mankament, jaki tutaj znalazłem. Generalnie mogę Wam z całą świadomością polecić ten zestaw. Za chwilę go jeszcze porównam z innymi. Bardzo mi się podoba połączenie kolorów, także tutaj na plus. Nie mam za bardzo właśnie tutaj negatywów, za wyjątkiem tego, co możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Ja już Wam pięknie dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tej recenzji. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do następnych nadchodzących nagrań i materiałów. To tyle. Pozdrawiam, do następnego. Cześć!